Nazywam się Wojciech Słodzinka, mieszkam w Bożysławiu. Jest to powiat grodziski, województwo wielkopolskie. Uczęszczam do zespołu szkół RCKU w Trzciance na kierunku technik rolnik, klasa czwarta.
Moje nazwisko Bartosz Grelka, chodzę do szkoły rolniczej w Trzciance. Posiadam gospodarstwo rolne w Sędzinach w województwie wielkopolskim, to jest tam koło Buku.
Nazywam się Krystian Jarzyniak, pochodzę z Bieździadowa, mam 16 lat i chodzę do szkoły w Tarcach.
Wojciech Smolarczyk ze Smarchowic Małych, jest to wioska obok Namysłowa. Mam 25 lat. Od 3 lat już prowadzę swoje gospodarstwo rolne. Jest to 24-hektarowe gospodarstwo rolne. Od pół roku jestem również producentem drobiu broilerów.
Pracuję na gospodarstwie u rodziców o powierzchni 40 hektarów z nastawieniem na produkcję zwierzęcą, mianowicie trzoda chlewna oraz bydło mleczne.
Tak, jestem z gospodarstwa rolnego, posiadamy gospodarstwo rolne o powierzchni 30 hektarów i hodujemy bydło opasowe.
Gospodarstwo nastawione na produkcję mleczną, około 40 hektarów.
Nasze gospodarstwo produkuje pszenicę, kukurydzę, buraki cukrowe oraz rzepak. A produkcją drobiu zajmuję się dopiero od niedawna. Jest to ciekawa branża, ale obecne realia zagrożenia napływu drobiu z Ukrainy spowodowały bardzo duży spadek ceny żywca, co spowodowało znikomą wręcz opłacalność albo zerową opłacalność produkcji.
Sytuacja na chwilę obecną jest trudna. Młodzi rolnicy, patrząc na to, co się dzieje w rolnictwie, zniechęcają się do pracy na roli. Brakuje stabilności cen, brakuje stabilności dochodów, ciągłe wzrosty kosztów produkcji oraz niska opłacalność powoduje to, że młodzi rolnicy niezbyt chętnie chcą zostawać na gospodarstwach. Dodatkowym problemem są wsparcia dla młodych rolników. Mimo tego, że kwota wsparcia dla młodego rolnika wzrosła, to tak naprawdę punktacja, jaka została tutaj usytuowana do potrzeby, żeby młody rolnik skorzystał z dofinansowania, Spowoduje to, że jest dość wyżyłowana i spowoduje to, że niewielu rolników będzie mogło z tego skorzystać.
Wszystko zaczęło się głównie od pasji, od tego zapału, że chciało się pracować na tej roli. Jest to jednak przyjemna praca i co daje dużą satysfakcję. No i wiążę z tym kontynuację gospodarstwa po moim tacie, chcę to przejąć. Jak na razie zapał jest, chęci są, także tylko się uczyć, kończyć szkołę, może później jakieś studia i przejąć to. Na pewno nie jest to łatwy orzech do zgryzienia, ale tak jak mówię, głównie nastawienie i pasja to przekonuje do kontynuowania pracy na gospodarstwie.
No jest plan wziąć właśnie dofinansowanie na młodego rolnika, żeby jednak trochę popchnąć to gospodarstwo do przodu. No i myślę, że zwiększać, bo lubię bardzo też hodować bydło, zwiększać jednak hodowlę.
No, planuję przejąć gospodarstwo, rozwijać je jak najbardziej, szczególnie w te smart technologie, gdyż posiadam już też ciągnik z nawigacją i rozsiewacz ze zmienną dawkowaniem. Także uważam, że jest to bardzo przyszłościowe, żeby się rozwijać w tym kierunku.
Myślę, że w obecnej sytuacji ten protest powinien odbić się na całej Europie. To powinniśmy zacząć zmieniać od Europy, powinniśmy zacząć zmieniać Zielony Ład, żeby tym rolnikom po prostu tutaj nie utrudniać, a wręcz przeciwnie, odejść od tych ekoschematów na tyle, ile będzie to oczywiście możliwe, odejść od tych ekoschematów, żeby ci rolnicy mogli łatwiej uprawiać, prościej uprawiać, a również otrzymywać takie dotacje, jak otrzymają nasi rolnicy tutaj z zachodu.
No są to na pewno pewnego rodzaju minusy, ale myślę, że to mnie nie zniechęci, jednak sam się wdrażam w tą papierologię, też po części jakby pilnuję. Wspólnie z tatą się doszkalamy, uczymy, jeżeli chodzi o nowe rzeczy, które nam wprowadza Unia Europejska, typu Zielony Ład, typu to, do czego musimy się dostosować, by otrzymać dopłaty bezpośrednie, więc myślę, że to nie będzie aż tak dużą przeszkodą do przejęcia i kontynuacji tej pracy na gospodarstwie.
Obecnie polityka rolna poszła w bardzo złym kierunku. Biurokracja oraz Zielony Ład doprowadza do zaniechania opłacalności produkcji rolnej.
Rolnictwo po prostu przestaje się opłacać, bo mamy coraz więcej wymogów, mało tego, zostaną wycofywane substancje czynne, do tego napływ towarów z Ukrainy spowodował bardzo duże załamanie rynku na rynku europejskim, bo jeżeli dzisiaj popatrzymy na cenę w Stanach pszenicy albo w Australii, ta cena jest wyższa niż w Europie. Mam zamiłowanie bardzo duże do ziemi, ale obecna sytuacja bardzo mnie zniechęca do tego, co robię, bo po prostu nie jestem doceniany, bo mój, można powiedzieć, 365 dni w roku pracuję nad tym, żeby raz zebrać w roku, a jeżeli to nie będzie dla mnie opłacalne, no to trzeba będzie się nad tym zastanowić po prostu, czy nie iść do pracy. Może po prostu znaleźć pracę za dobre pieniądze i może iść pracować 8 godzin, 5 dni w tygodniu i może to będzie prostszym rozwiązaniem niż pracować cały rok, żeby na końcu podliczyć i zobaczyć, że zostały nam jakieś drobne z tego, co żeśmy wyprodukowali, tak?
Raczej rozszerzyć produkcję zwierzęcą ze względu na to, że praca przy zwierzętach jest swego rodzaju specyficzna, ale dla mnie dodaje mi to takiego spokoju, jednak bardzo lubię to robić. Co nie znaczy, że nie lubię pracować w polu, bo jednak każdy lubi wsiąść w klimatyzowany ciągnik, posłuchać radia i sobie potalerzować, czy inną pracę taką spokojną wykonać na polu, nie?
No zniechęca to bardzo do tego, żeby jednak działać dalej w tym rolnictwie. No ale trzeba robić to, co się jednak lubi, nie? W tym życiu. No i będziemy próbować, zobaczymy, co to będzie.